Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Staniszewski i jestem koordynatorem merytorycznym w firmie Swiat Robotyki. Wykorzystując nasze dziesięcioletnie doświadczenie w realizowaniu zajęć techniczno-informatycznych, stworzyliśmy nowy rodzaj zajęć, który przygotowywuje dzieci od najmłodszych lat do zawodu programisty w przyszłości. Na wszystkich zajęciach pracujemy nad zaprojektowaniem i wykonywaniem coraz trudniejszych gier rozwijających umiejętności dzieci. Nasza nowość edukacyjna, programowanie gier i aplikacji, oferuje serię innowacyjnych zajęć z zakresu programistycznego. Dzieci będą krok po kroku poznawać tajniki kodowania w środowisku Scratch. Na każdych zajęciach wykorzystujemy profesjonalnie przygotowane materiały graficznie, a gry, które tworzymy, są oparte o znane i lubiane produkcje. Oferujemy trzy różne grupy wiekowe, różniące się programem i stopniem zaawansowania. Drogę do zostania programistą można rozpocząć już od piątego roku życia. Kurs składa się z dwudziestu sześciu godzinnych spotkań odbywających się średnio raz w tygodniu, z wyłączeniem ferii, świąt i innych dni wolnych wcześniej ustalonych. Kurs odbywa się od października do czerwca. Płatność jest rozłożona na dogodnych dziewięć miesięcznych rat po sześćdziesiąt pięć złotych. Grupy liczą od sześciu do dwunastu uczestników. Każdy uczestnik ma przygotowane indywidualne stanowisko pracy. Dokładne terminy poszczególnych zajęć dostępne są na formularzu zgłoszeniowym dla danej placówki. Zapraszamy na zajęcia. Cześć!